Siemanko, jak pewnie wiecie, w ostatnich dniach to właśnie tym samochodem jeździłem przez praktycznie cały tydzień, dlatego że moje auto oddałem w ręce chłopaków z ProCar Detailing po to, żeby nieco odświeżyli lakier i zabezpieczyli go ceramiką. Oczywiście nie będę Was ściemniał, że nie widziałem, jak proces przebiega, bo byłem przy tym praktycznie codziennie, obserwowałem z racji tego, że moja firma znajduje się w tym samym budynku, obserwowałem, śledziłem i tak dalej, i tak dalej, ale teraz chciałbym Wam pokazać efekt finalny, bo naprawdę przeszło to najśmielsze oczekiwania, także zapraszam Was do środka, wchodzimy i odbieramy Golfa. Powiem Ci szczerze, że zrobiła się na pewno taka większa głębia tego koloru, bo wiesz, znasz mnie zresztą nie od dzisiaj i staram się, żeby to auto było w miarę regularnie czyste, ale aż tak to się nie świeciło.
No nabrało czerwonego koloru zdecydowanie, plus powłoka, którą zastosowaliśmy, zdecydowanie wyszkliła lakier. To jest jej też jedną z głównych domen, że jest ona mocno szklana. Samochód tak wygląda, jakby został oblany tym szkłem.
No właśnie, bo tu jest... Nawet po wosku nie było takiego efektu, a sam wiesz, że ja jestem w Zymolu zakochany i nawet po Zymolu nie było takich wrażeń wizualnych jak teraz tutaj.
Tak. Zdecydowanie jest to topowy połysk. Zresztą topowa powłoka od Modesty Polska. Lakier mamy zabezpieczony.
Jak z trwałością tego?
W zależności od dbania, ale jest to od 3 lat nawet do 10 lat jesteśmy w stanie bez problemu tą powłokę utrzymać.
Czyli teoretycznie powinno to wytrzymać mniej jeszcze trzech kolejnych właścicieli tego auta.
Spokojnie, spokojnie ciebie i kolejnego właściciela na pewno wytrzyma.
<laughs> Super, super. Też z tej perspektywy możecie zobaczyć delikatnie przyciemnione przednie szyby, bo tak sobie jakby zażyczyłem, żeby chłopaki z Wrapkola, bo te szyby delikatnie ściemnili. No jest, wydaje mi się, ok. Nie jest to przesadzone. Ciekawe, jak to na zewnątrz będzie wyglądać, bo tu przy tym sztucznym świetle jednak no jest troszeczkę ciemniej z przodu.
No to co? Wyjeżdżamy?
Wyjeżdżamy, Marcin. No myślę, że niech ci przypadnie w udziale ta <laughs> zaszczytna rzecz wyjazdu.
Dobra.
Jesteś jedną z nielicznych osób, która oprócz panów na serwisie Volkswagena, <laughs> którzy mogą tym autem się przejechać.
Jestem zaszczycony.
One for the night. Don't waste my time. Don't stop, don't stop. This game ain't nothing. On my way to the top. I love
Jak ty oceniasz wygląd tego auta po aplikacji? Bo moim zdaniem naprawdę uzyskał takiej totalnej głębi. Super to wygląda.
Mieliśmy doświadczenie już z wieloma powłokami, natomiast takiego poziomu szkła, glosu jeszcze nie doświadczyliśmy, tym bardziej na tego typu lakierze, gdzie czerwony lakier Unii solidowy nie jest łatwy do raz, że do pracy, a dwa, że do osiągnięcia bardzo wysokiej głębi, połysku. Także jestem sam mocno zdziwiony.
Wiesz to, bo na początku mówiłeś mi, że to nie jest łatwy lakier do pracy. Ja się troszeczkę dziwiłem, bo jakby no zawsze uważamy, że czarny lakier jest ciężki do pracy.
Nie.
Biały jest ciężki, bo też jakby nie widać tak bardzo tych efektów na bieżąco. A czemu czerwony jest ciężki? Czy to chodzi konkretnie jakby o rodzaj lakieru?
Tak samo jak czarny. Tak, tutaj chodzi o rodzaj. Z racji, że tutaj mamy solidowy kolor, nie ma tutaj tego żadnego metaliku, więc tak naprawdę tak jak tutaj w tym przypadku mieliśmy robić tylko i wyłącznie dwuetapową korektę, gdzie usunęliśmy około 95% tych wszystkich zarysowań, które już się przez ten cały czas nazbierało. Wykończenie lakieru tutaj wówczas pokazuje tak naprawdę już poziom usługi, ponieważ wykończenie tego lakieru, żeby było na igłę, tak jak my traktujemy to za wskazane i jedyne możliwe wyjście, nie jest takie proste i szybkie jak w przypadku lakierów metalicznych.
Bardzo serdecznie dziękuję raz jeszcze.
Bardzo Ci dziękuję. Tutaj Ci przekazuję kartę, gdzie masz wskazaną, jaką powłokę użyliśmy, jak się z nią obchodzić, w jaki sposób ją pielęgnować, czego nie robić teraz przez najbliższe kilka tygodni. No a w naszej opiece, z racji, że będzie samochód, to będzie on cały czas wyglądał w ten sam sposób jak w dniu dzisiejszym.
Wiesz, że ja zawsze Wam ufam. Ja tak naprawdę mam czas tylko na to, żeby to auto sporadycznie na bezdotyku opłukać z jakiegoś kurzu, czy z takiego pierwszego brudu, który jeszcze nie przykleił się do lakieru, a zawsze jeśli chodzi o kompleksowe mycia, to robię to u Was, więc...
Tym właśnie ta powłoka Ci pomoże Ci go znacznie dłużej utrzymywać w takim stanie. Będzie Ci go łatwiej domyć na bezdotyku. Po bezdotyku ten samochód będzie wyglądał zdecydowanie lepiej niż po zwykłym zabezpieczeniu woskiem czy też jakimś quick detailerem.
<laughs> I środeczek ogarnęliście też to w pakiecie.
Oczywiście.
Dzięki serdeczne. Jaram się. Do zobaczenia.